Szanowni Państwo, to jest niewątpliwie powód do, do dumy, bo kwartalnik Prowincja w tym roku obchodzi piętnastolecie swojego istnienia. I to święto właściwie, ten jubileusz celebrujemy od początku roku. Chociaż pierwszy numer pojawił się jesienią dwa tysiące dziesiątego roku. Nikt się nie spodziewał, no znaczy ja się spodziewałem, ale wielu się nie spodziewało, że tyle wytrzymamy. Niektórzy myśleli, że to będą dwa, trzy numery i się rozlecimy, ale trwamy. Dzisiaj wydajemy sześćdziesiąty drugi numer, co napawa mnie naprawdę wielką satysfakcją. A jest to satysfakcja zarówno dla autorów, którzy publikują w kwartalniku, jak i satysfakcja dla czytelników, bo to dla nich robimy. Bez czytelników nie byłoby kwartalnika Prowincja, a to, że ukazujemy się systematycznie raz na kwartał, nasz kwartalnik liczy dwieście stron, prawie czterysta egzemplarzy nakładu. No to gdyby się to zliczyło, to, to wychodzą miliony stron, łącznie oczywiście. Więc jest to, jest czym się chwalić i chwalimy się, ale oczywiście naszym głównym zadaniem jest wydawanie kwartalnika. Dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego piszemy co roku taki grant na program Rozwój Kultury w Województwie Pomorskim. No i udaje nam się od prawie czternastu lat, bo pierwsze numery wydaliśmy własnym sumptem, trochę po zbójecku, ale się okazało, że czasami warto zaryzykować i są tego efekty. Ja się niezmiernie cieszę, bo przez te piętnaście lat uzbierało się ponad sześćset autorów, którzy, no niektórzy sporadycznie, niektórzy systematycznie. I to jest moim zdaniem powód do dumy, a te tłumy, które przychodzą na promocję Prowincji do w Sztumie, w Sztumskim Centrum Kultury, któremu też dziękuję za taką współpracę od samego początku, no to jest duży powód do satysfakcji i z tego się bardzo cieszymy. Tematów nam nie brakuje, choć wydawało się, że Że na Powiślu i Żuławach już właściwie nie ma zbyt wiele do powiedzenia, że wszystko zostało powiedziane, opisane. No ale to, że kwartalnik istnieje, to jest dowodem na to, że, że tych tematów jest bardzo dużo. Dla nas ważnym takim aspektem naszej działalności jest to, że staramy się promować twórców kultury. Bardzo różnych autorów, bo to są poeci, to są pisarze, to są historycy, dziennikarze. Ja już nie będę wchodził w profesję tych ludzi, którzy piszą, bo one są bardzo różne. Ostatnio przybył do nas Daniel Borcuch, który jest znany też pod nazwiskiem, pseudonimem artystycznym Daniel Blum, a który jest kompozytorem muzyki filmowej. Ostatnio napisał muzykę do zamachu na papieża Pasikowskiego. Jest to wybitny muzyk, no ale też jest pasjonatem historii, archeolog z wykształcenia i opisuje bardzo lokalne historie, odnajduje bardzo ciekawe rzeczy w Kwidzynie, okolicach, generalnie na Powiślu. Ale takich autorów mógłbym wymieniać setki, tak jak powiedziałem, ponad sześćset jest ich i ciągle przybywa. Na tych spotkaniach, które organizujemy, zawsze się ktoś znajdzie, kto podchodzi i pyta, czy mógłby coś napisać, opublikować. Bardzo są też cenne dla mnie wspomnienia ludzi, którzy przychodzą. Tu Alicja Łukawska jest bardzo takim płodnym reportażystą, że tak powiem, i wyszukuje różne ciekawe historie i przywozi tutaj swoich bohaterów, więc to jest pasjonujące. Często starsze osoby, które chcą się dzielić swoimi wspomnieniami, które gdzieś tam skrywali w swoich zakamarkach pamięci albo w szufladach, a prowincja daje im możliwość wyjścia na światło dzienne i opowiedzenia swojej historii. My jesteśmy po to, żeby opowiadać różne historie. Ta, to, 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 to ciągłe trwanie ludzi tutaj na ziemiach odzyskanych, którzy próbują budować swoją tożsamość, to jest bardzo ważne dla nas, bo oni odkrywają nie swoje korzenie tu, bo one są gdzieś zupełnie indziej, ale próbują się zakorzeniać tutaj. I to jest moim zdaniem bezcenne w każdym regionie Polski, bo my promujemy nie tylko swoją prowincję, czyli Powiśle i Żuławy, ale też zaglądamy w inne prowincje, na Suwalszczyznę, na Śląsk, na Dolny Śląsk. Są to różne tereny. Oczywiście dominują tutaj nasze ziemie, ale dla nas to jest ważne, że budujemy taką tożsamość ponad granicami, ponad regionami, pokazując, że ważne miejsca, ciekawi ludzie funkcjonują także w małych ośrodkach właśnie na prowincji. Prowincja nie jest dopustem Bożym. Prowincja nie jest pejoratywna. Z prowincji można być dumnym, widząc takich ludzi, widząc takich czytelników, widząc ludzi, którzy co, co kwartał piszą do nas ważne treści. Prowincja, mam nadzieję, będzie trwała jak najdłużej. Wszystkiego dobrego Państwu życzę na święta i na cały rok.